No a my właśnie zaczynamy pracę na naszym siedlisku, w naszym domu. Eee, <laughs> No ja się bardzo cieszę z tego powodu, dlatego jestem taka <laughs> szczęśliwa. W końcu, w końcu Radek puszcza wodę, bo z rur leci bardzo e, ciemna woda, no bo stało, przez trzy lata nie było używane. Eee, ja zaczęłam się za małe sprzątanie. Na razie. Em, e, zaczynamy zabierać się za ściany. Musimy trochę ponaprawiać. Także no, zobaczymy, co będzie z tego. <laughs> Fajnie. No bo ja tutaj się wzięłam <clears throat> za sprzątanie. Trochę tutaj rzeczy jest. E, Szafki ciężko się myje, bo już dawno nie były używane. W każdym razie idziemy zobaczyć, co Radek robi. Dobry?
Dobry.
Co tam?
Słuchaj, ściany.
Widzę, że grubo. <laughs>
Słuchaj.
A.
Otwieram te wszystkie rysy. Otwieram te wszystkie rysy. Trzeba będzie je zaszpachlować specjalnym szpachlem, żeby to dalej nie szło.
No.
Żeby już nie powróciły.
A co tu będzie w tym pomieszczeniu?
Myślę, że sypialka.
No tam. Fajny widok. <laughs> Drzewa.
Sypialka.
No, tutaj planujemy mieć sypialnię. No, słońce trochę zaszło, niestety. Zimno.
Bardzo zimno.
Bardzo zimno. Tak teraz przywaliło minusami, że
Za dnia minus trzy, nie, minus pięć było za dnia.
no,
W nocy minus osiem.
no teraz grubo lecą zimne dni, także zobaczymy, jak długo to potrwa. No nic. No to ja wracam do mycia. O! Nasza szafa, nasze krzesła <laughs> już tu są. Także <clears throat> muzyczka leci, także będę musiała wyciszyć. Może tak Sandra w tle. <laughs> Ja uwielbiam akurat Sandrę, także no, bierzemy się grubo. Już lecimy tak.
No pokaż, co tu się stanęło?
No to to się stanęło. Wszystko odpada. Co się stanęło?
Mhm.
Wszystko pusto.
Aż Spoty przyszedł zobaczyć. <laughs> No fajnie.
Wszystko odpada. Co się stanęło?
I co teraz?
Cała, cała cegła się sypie, zobacz. No nie widać, jak ona jest ciemna, bo ona jest mokra.
Dlaczego tak jest?
Dlatego, że stary.
No to fajnie.
I izolacja jest pewnie do dupy tego domu. Czyli wilgoć. Nie wiem.
Od dołu czy jak?
No od dołu. Jak jest źle zaizolowany, no to ciągnie wilgoć.
No to zajebiście. No tak, dzień kolejny. Z racji tego, że wczoraj przeraziło nas to, co zobaczyliśmy pod tynkiem, e, pojechaliśmy do domu, przyjechaliśmy następnego dnia. No i postanowiliśmy, że drugi...
Siemaneczko.
No nie macie, no gdzie?
A.
O, tutaj.
Hello.
No. E, postanowiliśmy zrobić na razie pokój sobie w innej części domu, gdzie ta strona jest po prostu lepsza, w lepszym stanie. No, szczerze mówiąc, nie spodziewaliśmy się aż takiego czegoś. No, ale no cóż, no, stare domy, tak to jest, no niestety. Ale i tak nie ma aż tak źle, jak mogłoby być. No i wczoraj Radek mnie zawołał tutaj, bo y, ci państwo, którzy tutaj wcześniej mieszkali, mieli na ścianie stary zegar i ten zegar tutaj zostanie. Ale wczoraj y, Radek y, zauważył, że na tym zegarze są nasze inicjały. <laughs> To było tak chore, <laughs> że ja nie wiedziałam, co mam powiedzieć. Radek, nie wiem, co on sobie tam pomyślał.
Gęsia skóra.
No, gęsia skóra, już wam pokazuję.
Kurde, prawie jak do kościoła.
Ale źle był pięć razy, a jest czwarta.
<laughs>
Także jest coś tam, coś tam jest źle.
No coś z nim jest. Jest źle po prostu ustawiony. O, tutaj widać te rysy na ścianach. O, zresztą wczoraj już pokazywałam. O, tutaj na suficie.
Nie, to jest plik, to się tam się, to są takie delikatne, prawie nie było widać.
No, tak, tak, tak.
Tego prawie nie było widać.
Tego nie było widać praktycznie, ale Radek postanowił je zamknąć. Dokładnie. Spot idzie, nie może sobie miejsca znaleźć.
Z tą ściankę.
Tą ścianę postanowiliśmy całą otworzyć, tak?
Tak, z cegiełki.
Żeby było...
I tak chcieliśmy mieć ściany z cegły, także dobrze się to składa. <laughs> Nawet nie wiedzieliśmy, że są ceglane ściany.
Tak, e, powiedziano nam, że dom jest zbudowany z pustaka betonowego. E, myśleliśmy, że tylko ta ściana została wymurowana z cegły, ale jak się okazuje, ściana w następnym e, pomieszczeniu też jest z cegły, więc tak za bardzo nie wiemy, o co chodzi. Za niedługo przyjeżdża pan jeszcze, który ma nam powiedzieć, co tak naprawdę tutaj... No, co jest grane.
Ale
No,
będzie ładnie na pewno, to się całe odkuje, wyczyści ładnie, wyszczotkuje.
tak.
Będzie piękna ściana ceglana. No i tak, i tak chcieliśmy cegiełkę nakleić.
No ja i tak chciałam robić ścianę z cegły, także chyba wychodzi na to, że nie będzie trzeba tutaj w tym pomieszczeniu. W tym pomieszczeniu będzie kiedyś na pewno sypialnia, no ale tymczasem e, sypialnia będzie w... No po drugiej stronie domu, e, tam gdzie poprzedni właściciele mieli też. Tutaj właśnie rozkładamy łóżko. No i będziemy je wynosić, żeby mieć tutaj więcej miejsca.
Pokazać łóżko?
No jest na wcześniejszym nagraniu też tam. Także tutaj trzeba ściany jak najszybciej doprowadzić do użytku, do malowania i te pomieszczenie, żebyśmy mogli jak najszybciej tutaj e, działać, tak.
Działać. Sypialnię sobie zrobimy w tym pomieszczeniu.
No, jak na razie. Także to jest takie na razie, żeby po prostu w tamtych pomieszczeniach móc działać.
Na razie będziemy mieszkali po jednej stronie domu. Tam będziemy remontować. Ładnie sobie zrobimy tą ściankę ceglaną, pozamykamy wszystko. Może podłogę damy inną, zobaczymy jeszcze, nie?
No nie przypuszczaliśmy, że tak wyjdzie, nie?
Może aż tak źle nie jest. To jest jakiś stary problem po prostu. Tam były też drzewa z tamtej strony. Także zostały ścięte duże drzewa, bo może przez korzenie tam wilgoć się zbierała.
Tak. One zasłaniały e, praktycznie cały dom i tutaj nie było e, dojścia słońca, także no Zobaczymy, jak to teraz będzie. Mamy nadzieję, że będzie dobrze. Tak?
Tak, nie jest źle. Stary dom, no niestety. Ale nie ma tak, że, że te ściany są nie wiadomo, jakieś pleśń, czy jakieś grzyb, czy smród, czy coś.
No.
Nie, po prostu troszeczkę tam coś delikatnie coś tam odpada od spodu. I tak trzeba podkopać całe fundamenty na zewnątrz i zaizolować dobrze.
Mhm. Ponieważ to...
Bo jest stropian, jest izolacja elewacji, ale nie ma e, izolacji fundamentu. Tego ktoś, ktoś zaniedbał, nie zrobił.
Tak.
Dlatego będzie trzeba stopniowo ściana po ścianie otworzyć. Niech to lekko przeschnie, zaizolować. I, no i będzie wtedy super. Będzie, będzie czysto, sucho, przyjemnie.
<laughs> Spotify przyszedł.
Poti, pomagać? Przyjść pomóc? Tak? To masz. Masz.
Ja? <laughs> Chyba żartujesz. <laughs> My dzisiaj kolejny dzień <clears throat> w naszym domu. Radek przygotowuje ściany do malowania. Ja czyszczę nadal szafki w kuchni. Już czwarty dzień chyba. No, prze. <laughs> Raduś.
Tak, teraz taką elastyczną masą naprawczą, czymś takim.
Śnieżka. Mhm.
Zamykam te wszystkie szczeliny, które otworzyłem na suficie i na ścianach.
Mhm.
Wczoraj jeszcze zagruntowałem, żeby to związało ten kurz. No i dziś to zamykam, nawet fajnie, jakieś takie włókno w tym jest.
Tak, bo tam jest zawartością włókna, włókna szklanego.
Zobaczymy, czy to będzie pękało, czy już nie będzie pękało. Jak to się sprawdzi, pokaże czas. A jak na razie fajnie, to się fajnie się robi tym. O, jutro przeschnie, przeszlifuję. Może jeszcze raz przeciągnę gładziem. No i będzie malowanko. Pewnie dwa razy będzie trzeba przemalować, bo to było raczej palone.
No.
Po tym, co widzę.
W sensie papierosy.
No tak, no, ognisko raczej nie.
No. <laughs> Nie no, panele jeszcze są to. <laughs> Ogniska chyba nikt nie robił.
Także no, działamy. Działamy.
No, Radek sobie tutaj działa w tym pomieszczeniu, a ja działam w kuchni. E, tutaj jest ogrom szafek, naprawdę. No kuchnia jest ogromna, no, szafek jest bardzo dużo. Dolnych szafek to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziesięć szafek dolnych. Szuflad pełno.
No jest em, dużo pracy przy tym, bo no czyste nie jest to niestety. Może nie każdy był w stanie zadbać, no ale no wiadomo, no kuchnię po kimś to przeważnie zawsze y, ciężko jest trochę domyć. No w każdym razie <clears throat> dobrze, że kuchnia jest. Dobrze, że pan nam ją zostawił, bo nie mieliśmy kuchni. Dlatego no dobrze, że mamy. I tyle szafek, jeszcze tyle szafek nigdy w życiu nie miałam. <laughs> Pierwszy raz w życiu mam taką kuchnię wielką. Fajnie, co? Halo? Robim. <laughs>
Działamy.